Witajcie moi drodzy na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z nowościami kosmetycznymi. Przyszły moje pędzelki z AliExpress. To są pędzle do makijażu oczu. Jest ich 12. Nie pamiętam, ile za nich zapłaciłam. Podlinkuję Wam, także będzie w opisie. Świetny jest ten pędzelek dwustronny. Z jednej strony jest spiralka, z drugiej strony jest ten precyzyjny, skośny pędzelek do malowania brwi. Ja sobie właśnie nim malowałam. To są pędzle syntetyczne, ale są świetne do blendowania, do nakładania kolorów. Tu jest właśnie taka kuleczka, ale ona też jest tak niciutka bardzo. Świetny pędzelek do rozświetlacza, bo on jest dosyć zbity, króciutki. Bardzo są miękkie w ogóle te pędzle, to jest po prostu rewelacja. Mam jeden z tego całego zestawu, którego na pewno nie będę używać i to jest <laughs> taki właśnie pędzelek do eyelinera. Świetnie mi się sprawdziły podczas makijażu właśnie tego, który mam na sobie. Naprawdę mogę Wam polecić, bo są rewelacyjne i są takie właśnie do blendowania. I są bardziej zbite, mniej zbite. Ja jestem bardzo zadowolona. Skuwki, wszystko jest super wykonane, nie ma żadnej lipy. Każdy pędzelek ma napis i numerek. Firma Mange, bo nie wiem, chyba nie wspomniałam o tym. Ja jestem z nich bardzo zadowolona. To jest jedna nowość. Poszłam kiedyś do Hebe i zrobiłam zakupy właśnie z firmy Catrice. Dlaczego Catrice? Bo nigdy nic nie miałam od nich. I kupiłam sobie na promocji taką paletkę The Fresh Nude Collection. Właśnie nimi mam zrobiony makijaż oczu. Przepiękne kolory, takie typowo nudziakowe. Część jest błyszcząca, część jest matowa. No, ja byłam po prostu w szoku. Jak zobaczyłam tą paletkę, to od razu mówię, muszę mieć. Następną nowością, też z Catrice, jest bronzer. Ten bronzer nazywa się Sun Lover Glow Bronzing Powder. Przepiękny, w ogóle bardzo ładne opakowania. Wiem, że to jest plastik, ale bardzo ładny, bardzo estetyczne. Tu on ma taką złotą obwolutę, taką rozgoldową. Jest wypiekany, nie jest ani chłodny, ani za ciepły. U mnie sprawdził się rewelacyjnie. To jest kolorek 010 Sun Kissed Bronze. <laughs> Bardzo ładna nazwa. Bardzo mi się podoba. Na pewno w lecie, jak będę ciutkę troszkę przyciemniona, to będzie jeszcze ładniej wyglądać. Następna nowość to jest rozświetlacz od Lovely Silver. Tak wygląda. Przepiękny, ja go mam właśnie na twarzy. Następną nowością baza od Inglota pod pigmenty, ponieważ <laughs> zapomniałam o niej podczas makijażu, więc użyłam sobie na wewnętrzne kąciki. Naprawdę widać, że te kąciki są rozświetlone.
Także bardzo ładnie to wygląda. Baza mi się jak najbardziej sprawdziła, tym bardziej, że wystarczy ociupinkę. Nazywa się Body Art Adesive. I jeszcze mam zalotkę. To jest zalotka, którą oglądałam u Zmalowanej. Bardzo mi się spodobała. Pomyślałam sobie, może będzie lepsza od tej mojej starej. No niestety ona łapie mi tylko końcówki rzęs. Mam za głęboko osadzone oczy, ale póki co może być. Zapraszam na filmik. Jak zwykle zaczynamy od korektora. Dla mnie jest to ciągle Bell mineralny. Nakładam na powieki i blenduję taką małą gąbeczką. Nie przyciskam zbyt mocno, żeby tego korektora nie utracić, a tylko żeby rozłożyć go na całej powiece. To teraz z tej paletki Catrice ten najciemniejszy brąz, czyli ten, nałożę sobie w zewnętrznych kącikach. O, ładny pigment jest. No, naprawdę, leciutko tylko dotknęłam do cienia i widać, że się ładnie nabrał. Zapomniałam się przybliżyć, ale już jestem. Przypięłam sobie mikrofon, mam nadzieję, że będziecie mnie lepiej słyszeć. Teraz biorę taki puchaty pędzelek. On jest dosyć zbity, ma długi włos i jest bardzo fajny właśnie do blendowania. Teraz takim pędzelkiem płaskim bardziej nabieram sobie taki pośredni. On tutaj wygląda trochę jak róż, ale to nie jest róż, to jest taki brąz z różem jakby zmieszany. Więc ja dam sobie go na załamanie. Bardzo ładny kolor. Teraz znowu wracam do tego pędzelka do blendowania i leciutko sobie to rozblendowuję. Następnym płaskim pędzelkiem biorę sobie ten cień, który jest obok różowego. On jest jaśniejszy jeszcze od tego poprzedniego i bardziej złoty. I nałożę go sobie tutaj w to miejsce koło tego brązu. On jest błyszczący. I ja go nakładam takim płaskim pędzelkiem, który się świetnie nadaje też do korektora, bo on jest taki puchaty też. On ma takie końcóweczkę samą, to ma taką poszczępioną, więc bardzo ładnie nakłada ten cień na powieki. Ja w ogóle nie używam żadnej siły, nie przyciskam mocno, tylko delikatnie i on już się przyczepia. Myślę, że jeszcze sobie poprawię trochę to załamanie, troszkę wyżej dam. Czyli wrócę do tego średniego i troszkę tutaj jakby wyżej dam.
Znowu wracam do tego puchatego pędzelka i rozblendowuję to wszystko. Bardzo ładnie się blendują. Jeszcze dodam tego brąziku troszkę, bo tak mi jakoś uciekł. Teraz sięgnę ten najjaśniejszy cień, taki beżowy, i nim sobie wyczyszczę tą górną granicę pod brwiami. On powinien być matowy, ale nie jest matowy. Ma lekki błysk, ale mi to nie przeszkadza. Znaczy widać, że on się błyszczy niestety. Na wewnętrzną część zrobię takie odcięcie cut crease. Wezmę sobie korektor, cenik. Będzie takie odcięcie. Robię to po to, żeby ten cień jasny, który nałożę, żeby on był bardziej widoczny. Poza tym, żeby się też przykleił dobrze do powieki. I teraz paluszkiem nabiorę ten bardzo piękny cień. Tak wygląda na palcu. Jeszcze trochę dobieram. Tutaj w tym kąciku chcę, żeby on tam się przykleił. Bardzo ładnie. I myślę, że teraz dołożę sobie jeszcze jednego cienia między tym przejściem, tym jasnym, a tym ciemniejszym brązem. To myślę, że dołożę sobie tego różu jeszcze. Tego. On też jest błyszczący. Tak troszkę tutaj i rozblenduję te granice między tymi cieniami. Jeszcze wezmę taki znowu puchaty pędzelek, czyściutki. I tak delikatnie to rozblenduję. I teraz drugie oko. Nakładam ten jasny cień. I teraz znowu ten róż dodam. Znowu sięgam po ten piękny róż. To jest ten kolorek. I nakładam go sobie tutaj na to przejście między tymi kolorami. Wracam do tego pędzeleczka i tak delikatnie rozblendowuję. To teraz już potrzebuję małego, precyzyjnego pędzelka, bo z tego co widzę, to jeszcze mi tutaj nie przykleiły się dobrze te cienie. W samych tych kącikach wewnętrznych. I od razu robię dolną powiekę. Potrzebuję takiego precyzyjnego pędzeleczka. Wracam do tego najciemniejszego brązu i podkreślę sobie zewnętrzny kącik dolnej powieki i górną granicę rzęs.
Teraz ja jeszcze sięgnę po ten brązowy, taki złoty. Go nałożę na dolnej powiece. Zapomniałam. No mam przecież bazę z Inglota. Zapomniałam, żeby po prostu jej użyć. Zrobiłam cut crease zamiast użyć sobie bazy. Ale to nic, no. Innym razem. Chyba że kąciki sobie nakleję ten sam cień jasny, który nakładałam tutaj. Nałożę sobie właśnie na kąciki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. <laughs> To w takim razie sięgam po bazę. I ja sobie wezmę pędzelka małego. Nałożę sobie na pędzelek. Ona jest taka przeźroczysta. I tutaj sobie nałożę na ten wewnętrzny kącik i trochę tutaj. Tak. Teraz nałożę sobie ten właśnie jasny cień. O wiele ładniej niż na korektor. To nawet nie ma porównania. To dolną powiekę mamy zrobioną. Teraz twarz to się oddalę. A do twarzy użyję tej bazy od AA. Naprawdę nie mogę o niej powiedzieć ani na nie, ani na to. Ma być wygładzająca, ale ona jakoś tak, no nie wiem, no nie wygładza aż tak, jak ja bym chciała. <laughs> Może na, no wiecie, na osobach, które nie mają zmarszczek, to może to wyglądać naprawdę spektakularnie, ale u mnie to nie wygląda, że tak powiem, za dobrze. Nałożę też na nos. Tu na przykład ciągle mi skóra schodzi. Dam też trochę na czoło. Niech mi wygładzi. <laughs> O ile to możliwe w ogóle. Nie czuję tego wygładzenia, ani nie widzę. Muszę może poczekać, aż ona po prostu sobie zaschnie. Może po prostu w ten sposób jakoś pomogę jej. Wiem na przykład, że niektóre osoby jak miały problem właśnie z bazami, to okazało się, że trzeba było poczekać, aż ona zaschnie i wtedy dopiero był efekt. Muszę Wam powiedzieć, że skóra z wiekiem też się zmienia. Ja nigdy nie miałam problemów z porami. Teraz nagle mam jakieś, tutaj mam taki fragment rozszerzonych por. Tutaj nie, tutaj mam gładziutko, natomiast tu jeszcze walczę z nimi, ale ja miałam takie olbrzymie obszary, gdzie miałam rozszerzone pory. Teraz mam coraz mniej. Mam coraz bardziej przebarwienia właśnie takie widoczne. No to jest moja blizna, więc to już nie zejdzie, żeby nie wiem co. <laughs> No ale ogólnie w ogóle skóra tak się zmienia bardzo.
No, gospodarka hormonalna jednak bardzo ma tu duże znaczenie. Jeszcze miałam tak 40 lat, 40 parę, to wszyscy mówili, Basia, nie masz w ogóle zmarszczek, tak gładką buzię. No i co? No już nie mam gładkiej. Także dopuściłam do tego, bo używam najtańszych kremów. Takie przebarwienia to są takie posłoneczne. To jest to właśnie, że moja mama mnie opala na siłę. Nie było wtedy filtrów żadnych słonecznych. Ja teraz od czerwca to już do września, nawet do października, to już non stop cały czas filtry. I póki co nie mogę trafić na jakiś dobry filtr. Mam filtr, używam taki, który kolastyny do opalania. Parzy mnie słońce, nic się ze mną nie dzieje. No ale na twarzy niestety przybywają takie różne przebarwienia i trzeba je teraz pozakrywać. Baza już trochę przyschła. Tu takie moje piegi. Kiedyś miałam piegi bardzo dużo. Moja mama zawsze mówiła, jak indycze jajo wyglądasz, <laughs> nakrapiana. No ja mam taką skłonność widocznie. Mam taką cerę właśnie skłonną do jakichś takich właśnie pieprzyków. Ale widzę, że skóra się zmienia. Że teraz niedawno przytyłam. Trochę więcej niż bym nawet chciała. <laughs> Znaczy nie jakoś drastycznie. Ale już jest buzia pucowata, już spodnie ledwo, ledwo się dopina. Oczywiście na słodkie mi naszło. Miałam takie okresy, że się strasznie zażerałam słodyczami. Później oczywiście mi to jakoś przeszło. A teraz to tak staram się sobie coś upiec, jeżeli mam ochotę na słodkie. A nie, żeby nie kupować jednak słodyczy. Chociaż no ja mówię, jak mam ochotę na czekoladę, to dla mnie to tam kosteczka to nie ma szans. Pół czekolady zjem i się dopiero pamiętam, że aha, trzeba zostawić. <laughs> Uwielbiam tą z Lidla, tą zieloną, taką z pełnymi orzechami. Że nie lubię gorzkiej. Ja gorzko to używam, mam zawsze w domu, ale używam albo do jakichś polew, albo właśnie do ciasta, czy jakichś do babeczek. A tak to nie używam. Teraz podkład. I dzisiaj sobie zmieszam Bielendę i Radiant Lift. Radiant Lift już mam połowę, a Bielenda jest prawie nowa, bo nie używałam ją. Stoi, stoi i tak pomyślałam sobie właśnie, że dzisiaj zmieszam te dwa podkłady. Zobaczymy, co to wyjdzie. To jest Radiant Lift. Jedną pompkę, myślę, że więcej nie będę potrzebować. On jest bardziej taki właśnie różowy. Natomiast obok dam Bielendę. Widzicie? To jest Radiant Lift, to jest Bielenda. Bielenda jest żółta, Bielenda jest wręcz bananowa, tak żółciutka. Mam nadzieję, że mój aparat to odda. No i jest między nimi różnica kolorystyczna. Radiant Lift jest bardzo do mojej karnacji, bo ja właśnie jestem różowa. Bardzo mi pasuje, natomiast jest ciutkę za jasny. Chociaż już teraz to bardzo zbladłam, bo się nie przyciemniam w ogóle. I stwierdziłam, że chyba w ogóle się nie będę przyciemniać, bo co się przyciemniam, to przyciemniają się też moje te przebarwienia. Bez sensu trochę.
Ale ogólnie bardzo ładnie się połączyły te podkłady. Teraz biorę gąbeczkę, ścieram jeszcze sobie to z dłoni, tą resztkę, co mam i wklepuję. Pod oczy nie dałam, pójdzie korektor. No muszę to rozklepać też ten podkład na granicy. Że muszę klepać, bo one zastygają. Ja chciałam sobie wytrzeć usta, bo nienawidzę, jak mam podkład na ustach. Nie cierpię tego. Teraz robimy brwi. I do brwi, tak jak już mówiłam, mam pędzelek obustronny. To jest spiralka, to jest taki ścięty pędzelek. Dzisiaj użyję pomady, bo już dawno jej nie używałam. Trzeba też jakby <laughs> swoje zasoby wyczyścić. Dobrze, że jest ta spiralka. Co prawda ja mam bardzo dużego jakiegoś pecha do tych spiralek. One bardzo często są słabe i ta się trzyma, że mi trochę posłuży. To jest oczywiście moja stara pomada. Żeby ta pomada nie zasychała, psikam takim olejkiem, który mam z Bielendy. Trochę muszę ją zamieszać. Nie wiem, czy teraz nie mam jej za dużo na pędzelku. No niestety. Ratunku! Bardzo ciemna się zrobiła, nie wiem dlaczego. <laughs> Czy ona była taka ciemna? Zaraz wyczeszczę ten nadmiar. Ona jest dużo ciemniejsza niż to, do czego jestem przyzwyczajona używać. Chyba powinnam ją wcześniej trochę poużywać, bo teraz jest problematyczna w używaniu. <laughs> Wyczesuję. Zrobiło się błocko na tych brwiach. No nic, będę musiała ją kilka razy poużywać. Jest za ciemny niestety dla mnie. Ja jestem jednak jasną blondynką. To ja teraz wezmę sobie, podczyszczę te brwi korektorem. Użyję do tego ten diamentowy pędzelek. I potrzebuję jeszcze tego z Eveline Scenic. No tak, teraz sobie przypomniałam, <laughs> że nie nałożyłam korektora pod oczy. Ale zaraz do tego wrócimy. Brwi mam podczyszczone. Teraz na to żel pójdzie. Jak zwykle ten sam, ciągle go próbuję wykończyć. Mi się nie podoba ten początek, taki za ciemny jest.
To brwi mamy, to wróćmy do tego korektora. Oczywiście Always Fabulous od Bourjois, bardzo go lubię i bardzo często po niego sięgam. Ja mam w odcieniu 200 Wanilia, ale jak widać jest dla mnie żółty, <laughs> bardzo żółty. Ale dodam jeszcze tego stenika. Już też go wykańczam i wykańczam i jakoś nie mogę. On jest właśnie taki różowawy, on jest bardziej do mojej tonacji mi pasuje. Ale jak wymieszam te dwa, to nie ma problemu żadnego. O, już się chyba kończy jednak. Teraz gąbeczka. I znowu mam problem ze lusterkiem, bo mam za nisko a nie chcę jednocześnie zasłaniać kamery. No i tutaj mam problem, bo znowu głowę daję nisko. <laughs> Tak to jest, jak się nie ma takiego fajnego miejsca, gdzie można sobie kamerę na statywie dać i wysoko i z tyłu światła. Ja mam znowu softbox, tylko że tym razem softbox jest dosyć blisko mnie. No niestety lampę ring kupiłam, ale statyw się łamał dwa razy, więc oddałam. Troszkę sobie tutaj rozjaśnię tym scenikiem ten mój środek twarzy. To w ogóle widać? Chyba nie. Chyba nie bardzo. <laughs> On już mi się faktycznie kończy. Będę musiała kupić, bo ja go bardzo lubię, bo on jest leciutki. Ja go nie czuję. Chyba że dostanę ten w jakimś innym odcieniu, takim bardziej różowawym dla mnie, odpowiednim, bo póki co to on jest bardzo żółty dla mnie. No i co, wyskrobię coś tu jeszcze? No już niestety koniec. No dobrze, to tak twarz mamy już przygotowaną. No to cóż teraz? Muszę dokończyć oczy, czyli rzęsy jeszcze mi się kłaniają. Kupiłam sobie, oglądając zmalowano taką <laughs> zalotkę w Rossmannie. Ja mam głęboko osadzone oczy, a to dla kogoś, kto ma oczy płytko osadzone. No bo ona mi tak nie sięga całkiem, ona mi łapie tylko same końcóweczki. Ona ma takie fajne tutaj, takie, nie wiem czy widzicie to, takie ząbki. I to ponoć ładnie tak łapie te rzęsy. Więc ja sobie robię końcówki tą, a nasadę robię tą starą moją zalotką. I ona jest bardziej wyprofilowana, wygięta w łuku takim od tej mojej właśnie. No i tak patrzę się na siebie, patrzę i ta baza nie robi nic tam, przynajmniej na mojej skórze. Jeszcze bardziej podkreśliła mi pory, z tego co widzę, bo nawet tu widzę, że mam pory podkreślone. Tam rzęsy mam jakoś podkręcone, ja sobie jak zwykle nałożę tą bazę z Eveline Cosmetics, to jest Color Edition, tutaj nie ma żadnych innych napisów. Multiaktywna odżywka do rzęs, odbudowuje, regeneruje, wydłuża, pogrubia. Nic takiego nie zauważyłam. Ona jest jedynie dobra jako baza pod maskarę, nic więcej.
Teraz maskara. Maskara pogrubiająca rzęsy, efekt sztucznych rzęs. Nie, ja nie zauważyłam, że to był efekt sztucznych rzęs. Absolutnie nie. Ona jakby podnosi, to fakt. Nie ma efektu sztucznych rzęs, absolutnie. Ona jej nie pogrubia. Ja ją lubię tylko dlatego, że to jest właśnie silikonowa szczoteczka, że ładnie się ten tusz rozprowadza, nie robią się jakieś grudki. Każdy z nas ma inny typ w ogóle urody, inne rzęsy i każdemu co innego pasuje. Komuś innemu może robić spektakularne rzęsy, faktycznie, bo ma ładne, gęste i tak dalej, a mi niestety nie robi. Chociaż bardzo bym chciała, <laughs> żeby robił. Zrobię dwie warstwy. Teraz bronzer. Ten bronzer, już go używałam. Przepiękny. W ogóle bardzo podoba mi się opakowanie, bo jest takie bardzo estetyczne, mimo że proste. W ogóle podobają mi się te opakowania od Catrice, bo są proste, przejrzyste. No co prawda to jest plastik, no ale no za taką kwotę no to naprawdę nie można wymagać nie wiadomo czego. Ja jestem, że tak powiem, z plastikiem na nie, ale no co zrobić, no po prostu czasami trzeba. Ale bardzo mi się podoba właśnie opakowanie, bo jest takie proste, przejrzyste i tu ma jeszcze właśnie ten bronzer taką złotą obwódkę i to bardzo ładnie wygląda. To są drobinki, dosyć wyraźne drobinki. No tak jak mówię, ja się nie boję drobinek. <laughs> Nie mam problemu z tym. Bardzo ładny bronzer, bardzo ładny kolor, bo to jest taki jakby beż z takim ciemniejszym brązem i tak jakby złoty. Ja zrobię swatcha na ręce. Bardzo ładny kolor. I taki, no może tutaj tak nie widać właśnie tego błysku, ale on naprawdę robi takie glow na twarzy. Trochę się pyli niestety. Nie za ciemny, nie za jasny, taki, no taki opalony, naprawdę fajny, fajny brązik. Świetnie się rozciera, no rewelacyjnie się rozciera, naprawdę. Teraz biorę gruby pędzel i to wszystko blenduję. To jest sposób kitulca, to ona wymyśliła. <laughs> Tak mi się przynajmniej wydaje. Teraz sobie jeszcze troszkę przybrązowię boki nosa.
Żuchwa. Jestem zachwycona jakością w ogóle tych cieni, tego bronzera z Catrice. No i teraz następna nowość. Lovely i rozświetlacz Silver. Rozświetlacz do twarzy o chłodnym odcieniu. Zastanawiam się, czy on jest zaklejony? Tak. Ja je kiedyś już miałam, te rozświetlacze. No jeszcze jak nie byłam wtedy na YouTubie, to je używałam. Tak wygląda. I ja mam taki fajny pędzelek w tym zestawie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Troszkę pod łuki brwiowe. Ładnie wygląda. Trochę u nasady nosa. Jakiegoś spektakularnego efektu nie widzę. On ma taką poświatę białą, perłową, ale jakby jeszcze różową. Nie wiem, czy to tak na mojej twarzy tylko widać? Nie mam pojęcia. No, bardzo ładnie wygląda. To teraz znowu pędzelek i razem blendujemy. Myślę, że nie potrzebuję tutaj różu żadnego, chociaż może, jak zwykle, paletka Blush Sensation. To może wezmę sobie takiego najjaśniejszego. Oj, za dużo mi się nabrało. Teraz znowu pędzelek i znowu rozblendowywanie. Usta nam zostały. Różki z Bell. Bardzo je lubię. I sobie obrysuję usta. Co do ust nie mam żadnych nowości, więc wykorzystam sobie tą moją pomadkę z Miss Sporty Satin to Last. Ładny kolorek. Mimo że na kamerze ona wychodzi taka dosyć czerwona, to ona nie jest taka. Ona jest zgaszony taki róż z czerwienią jakby. Już wszystko się zmienia. W ciągu 10 lat bardzo dużo się zmieniło w makijażu. Nie było bakingu, nie było kolorów różnych w cieniach do powiek. Bardzo ładny kolor. Ja mam w odcieniu 110 Muted Mocha. No i teraz oczywiście błyszczyk od Eveline Stream Shine Lip Gloss. Ja mam w odcieniu 02 Candy Pink. Nie wiem, czy widać na kamerze, bo kamera trochę przekłamuje kolory, ale błyszczyk jest bardziej różowy od tych ust. Usta są takie zgaszone. Zgaszony czerwień z różem i z brązem. To chyba wszystko już, moi drodzy. Cieszę się ogromnie, że byliście ze mną. Liczę oczywiście na wasze lajki, na subskrypcje, na komentarze. No i cóż, do miłego. Pa!